Siemanko! Robię sobie ranking kostiumów, które założyłbym na imprezę kostiumową. Nie ubrałbym się za pszczółkę, kurde, byłaby ze mnie bardzo wysoka pszczółka. Litterbox, co to litterbox? Że to jakaś taka, nie wiem, pułapka, kurde, to takie podchwytliwe, podoba mi się. To, no hot doga mogę nałożyć. <laughs> Mogę nałożyć, fajne. Podoba mi się, a to? O, to jest w ogóle clean moim zdaniem, to jest clean. A wy, jeżeli jeszcze mnie subskrybujecie, zasubskrybujcie. Szybki poradnik. Stąd idziemy na swój kanał, później edytuj, a ten pstryczek ma być wyłączony. Bo codziennie rano czytam osoby, które zasubskrybowałem mi poprzedniego dnia. Okej, co to jest? No taki trochę sprośny ten kostium, kurde. <laughs> Sprośny, no tak, kurde, nie możemy tutaj tak ten. A to jest, że aha, okej, że w nią strzelił piorun. To też fajne, też ciekawe, ale chyba niewygodne. Nie, no bez przesady, kurde, to akurat jest to też. W ogóle ja się przebierałem za Jokera, ale to może w trzeciej klasie podstawówki, piątej. Jak wy jesteście tacy sprośni, to nie podoba mi się to. A to? Aha, ale ja nie wiem, o co tutaj chodzi. No ej, znowu nie dam tego na pierwsze. Nie dam. Trudno. Trudno, macie ten... Nie, nie będziecie usatysfakcjonowani z moimi filmikami.